Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy.
Ty się nie boisz czerwonych świateł, ja wolę w zielone grać. Było tak blisko, a jednak dalej szukamy siebie w nas. To nie był pierwszy raz, drugi raz. Czy jeszcze znajdziesz dla mnie czas? Powiedz jak, jak długo będę czekać na jakiś znak? To najwyższa pora, by wiać. Mam trochę tego już dość. Kiedy patrzysz tak na mnie, łatwo zapomnieć, że trochę dajesz mi w kość. I tak nienaturalnie, nieuleczalnie, bo mam trochę tego już. Ty wolisz kawę bez cukru wieczór, ja potem nie mogę spać. Chcesz już odpocząć i dać mi przestrzeń, a ja próbuję ratować nas. To nie był pierwszy raz, drugi raz. Czy jeszcze znajdziesz dla mnie czas? Powiedz jak, jak długo będę czekać na jakiś znak? To najwyższa pora, by wiać. Mam trochę tego już dość. Kiedy patrzysz tak na mnie, łatwo zapomnieć, że trochę dajesz mi w kość. I tak nienaturalnie, nieuleczalnie, bo mam trochę tego już dość.
Dzień dobry, tu Polska Fala, przy mikrofonie Andrzej Końko. Zapraszam na najbliższe pół godziny spędzić z nami na polskich klimatach. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Na mnie łatwo zapomnieć, że trochę dajesz mi w kość. I tak nienaturalnie, nieuleczalnie, bo mam trochę tego już.
Witajcie, jesteśmy na Polskiej Fali. W Równem miłośnicy polskiej kultury zebrali się na czytania narodowe. Spotkanie to przypominało raczej wydarzenie artystyczno-teatralne. Przy udziale członków Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Władysława Reymonta zostały wyreżyserowane fragmenty z dzieł wybitnego polskiego autora Jana Kochanowskiego.
Chciałbym powiedzieć, że w tym roku to już po raz czternasty odbywa się akcja wspólnego czytania dzieł polskiej literatury pięknej, poezji, powieści, dramatów, do której przyłączyć się mogą wszystkie chętne osoby.
Placówki edukacyjne i kulturalne oraz instytucje publiczne i społeczne. Akcja została zapoczątkowana w dwa tysiące dwunastym roku przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. I Narodowe Czytanie łączy Polaków nie tylko w kraju, ale i za granicą. I my, jako Towarzystwo Kultury Polskiej w Równym, już po raz dziesiąty od dwa tysiące szesnastego roku dołączamy się do tej pięknej akcji. Lekturą tegorocznej edycji Narodowego Czytania są poezje Jana Kochanowskiego. Jan Kochanowski, najwybitniejszy poeta polskiego renesansu, tłumacz i dramaturg. Urodził się w tysiąc pięćset trzydziestym roku w Sycylii, w średnio zamożnej rodzinie szlacheckiej herbu Korwin. Od najmłodszych lat wykazywał zainteresowanie nauką i literaturą.
Zapowiedział prezes Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Reymonta Władysław Bagiński, a potem członkowie towarzystwa uroczyście recytowali fragmenty z fraszek.
Miłości, tyż plac otrzymała, tyż mnie prawie do zimnej wody już dognała. Widzę swój błąd na oko i próżne nadzieje, a przed wstydem i żalem serce prawie mdleje. Ku temuż mnie kresowi swym pochlebstwem wiodła, abyś mnie czasu swego tak haniebnie zbodła. Zbodłaś mnie, a ten zastrzał twój mnie witoszywy, nie być pamiętnym musi, pókim żyje dla żywy. Ać i żywot w twych ręku, a jeśli litości, twej nade mną nie będzie, jam zginął miłości.
Jan Kochanowski, najwybitniejszy poeta polskiego renesansu, stworzył dzieła, które na zawsze weszły do kanonu polskiej literatury. Był mistrzem różnorodnych gatunków, pisząc zarówno utwory o charakterze osobistym i tragicznym, jak i te pełne humoru czy filozoficznych refleksji. Bez wątpienia najsłynniejsze dzieło Kochanowskiego, uznawane za arcydzieło literatury europejskiej, to Treny. Zbiór dziewiętnastu trenów powstał po tragicznej śmierci jego ukochanej córki, Urszuli. Treny są zapisem osobistego cierpienia poeta, ale też kryzysem jego dotychczasowego światopoglądu. Kochanowski przechodzi w nich drogę od głębokiej rozpaczy i buntu przeciwko Bogu i filozofii, która miała go uodpornić na ciosy losu, aż po ostateczne ukojenie i powrót do wiary. W ten dzień w Równem zostały zaczytane fragmenty Urszulki.
Wielkiś mnie uczyniła pustki w domu moim, moja droga Urszulio, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele było. Tyś za wszystkim mówiła, za wszystkich śpiewała, wszystkich w domu kąciki zawsze pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim w głowę wsować.
To tego, to owego wdzięcznie oblapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, szere pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz naśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka wyjmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje.
Czytania narodowe w Równem zaszczycił swoją obecnością lokalny zespół Faustyna. Jego muzycy uświetnili literackie interpretacje, wykonując pieśni inspirowane epoką renesansu oraz nawiązujące do twórczości prezentowanych autorów. Występ Faustyny wzbogacił tło historyczne i artystyczne spotkanie, tworząc spójną całość z recytowanym fragmentami dzieł Jana Kochanowskiego.
Pieśń moja, śpiewaczko, Safo słowiańska, na którą nie tylko moja cząstka ziemiańska, ale i lutnia dziedzicznym prawem spaść miała. Tęś nadzieję już po sobie okazywała, nowe piosenki sobie tworząc, nie zamykając ustek nigdy, ale cały dzień prześpiewając. Jako więc lichi słowiczek w krzaku zielonym, całą noc prześpiewa gardkiem swym ucieszonym. Prędkość jej nazbyt umilkła, nagle cię sroga śmierć spłoszyła.
Publiczność miała okazję przenieść się w czasie, słuchając zarówno subtelnych, jak i bardziej dynamicznych kompozycji, które idealnie dopełniły słowo pisane. Kulminacyjnym punktem czytań narodowych w Równem był emocjonalny finał. Na auli pojawił się chór Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Władysława Reymonta w Równem, znany z wysokiego poziomu artystycznego. Pod batutą pani Swietlany Hemberg chór zaprezentował kilka utworów, które zostały przyjęte z wielkim entuzjazmem i ciepłem. Ich występ był symbolicznym akordem kończącym literackie święto, podkreślając jednak wagę i piękno wspólnego kultywowania polskiej tradycji na Rówieńszczyźnie.
Wydarzenie to po raz kolejny pokazało, że polska kultura w Równem jest żywa i pełna pasji, łącząc literaturę z muzyką, by tworzyć niezapomniane chwile dla wszystkich, powiedział jako podsumowanie czytań narodowych w Równem prezes Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Reymonta, pan Władysław Bagiński.
Widziałam już tyle miast, do twoich dzwonię bram pierwszy raz. Warszawo, wiem, że ten dzień to piękny jest sen. Nad tobą lśni tyle gwiazd i promień twoich lamp rzuca blask. Twe światła wciąż w oczach mam, choć krótko cię znam. Z dalekich stron, zza gór i rzek, w szumie twoich starych drzew słyszę śpiew. Spotkania dzień to piękny dzień, Warszawo, weź moją pieśń. Odjeżdżam już, mija czas, pamięcią wrócę tu nie raz. Przypomnę ten piękny dzień, to miasto mój sen. Przeleci ptak w porze bzu, w łazienkach cichy krzak zajmie znów. Majową noc aż do dnia wyśpiewam jak ja. Przeleci ptak w porze bzu, w łazienkach cichy krzak zajmie znów. Majową noc aż do dnia wyśpiewam jak ja. Warszawo, Moją pieśń.
Polska Fala.
Вітаю, друзі, на Польській хвилі. Сьогодні запрошую перенестися в епоху великих битв та історичних звершень. Уявіть собі вересневий ранок тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Так-так, шістнадцяте сторіччя. Річка Кропивна, неподалік від білоруського міста Орша. На одному боці величезне московське військо, яке впевнене у своїй чисельній перевазі, на іншому – об'єднані сили Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. На чолі цього війська стояв видатний полководець, князь Костянтин Острозький, православний князь з Волині, чиє ім'я увійшло в історію як символ мужності і стратегічного генія, власне, після подій цього вересневого дня. Битва над Оршею – це не просто зіткнення двох армій, це була боротьба за цивілізаційний вибір. Москва прагнула розширити свої володіння, зібрала сили і пішла на захід, поглинаючи сусідні землі та нав'язуючи власні порядки. Литвини, поляки і русини, пращури сучасних українців, захищали разом свої кордони, свою свободу і свій європейський шлях розвитку. Армія князя Острозького, значно менша за кількістю, але краще організована, застосувала хитру тактику. Вони імітували відступ, заманюючи глибше московське військо в пастку, де по них вдарила артилерія. Битва під Оршею закінчилася нищівною поразкою московитів, а князь Острозький тріумфально повернувся з трофеями і полоненими. Історія циклічна, і битва під Оршею має глибокий сенс також для нашого часу. Події шістнадцятого століття, а власне вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, нагадують нам про декілька важливих речей. Єдність – це наша сила. Тоді, як і зараз, лише об'єднавшись, народи регіону, українці, поляки, литовці, можуть ефективно протистояти російській агресії. Битва під Оршею є блискучим прикладом того, як спільні зусилля можуть змінити хід історії. Спільний ворог. І далі той самий. Протягом століть Московська імперія не змінювала своїх методів і своїх бажань експансії на захід. Агресія, брутальне зазіхання на чужі території, знищення ідентичності підкорених народів – все це було актуальним у шістнадцятому столітті. І все це залишається актуальним до сьогодні. Битва під Оршею, перемога під Оршею стала також символом стійкості. Це нагадування про силу єдності. Українці, литовці, поляки тоді боролися пліч-опліч проти спільного ворога. Попри розбіжності внутрішні, цей урок актуальний зараз, адже лише разом ми можемо вистояти. Сума сумарум, всі зусилля і сама битва, важка битва, стали доказом того, що розум і мужність перемагають грубу силу. Навіть проти чисельно переважаючого ворога можна перемогти, якщо мати волю до перемоги і віру в свою справу. Це, власне, те, про що українські захисники, українські військові, а також їх сім'ї, та й, зрештою, ціла Україна намагається переказати всьому світу, а зокрема країнам і народам Східної, Центральної і Західної Європи. Перемога під Оршею надовго зупинила московську експансію на захід і зміцнила позицію Великого князівства Литовського. Це була перемога під булавою князя Острозького, яка визначила долю регіону на десятиліття вперед.
І відлуння її чути до сьогодні.
Może chciałbym uczyć się, jesteś taka niezastąpiona. Może nie pójdę więcej tam, wiesz, tak długo byłem sam. Chciałbym, żebyś zaufała mi. Wiem, że przeze mnie czasem płaczesz. Jutro chciałabyś mieć na dziś. Może mi brakuje sił.
Ty wiesz, że kocham cię, lecz sama jestem dziwna. Dziś tylko słowa, twoje słowa będą leczyć mnie. Ty wiesz, że chciałabym nie patrzeć wstecz, nie szukać, lecz tylko słowa, tylko słowa nie wystarczą mi.
Jestem z tym po prostu sam. Nigdy nie byłem tak zakochany. Dziewczyno, przecież znam twój plan. Musisz jeszcze dać mi czas. Jakbym miał bez ciebie żyć. Przy tobie mogę spać z jaszczurkami. Śniło mi się, że mieliśmy dom. Może ty zrób pierwszy krok.
Ty wiesz, że kocham cię, lecz sama jestem dziwna. Dziś tylko słowa, twoje słowa będą leczyć mnie. Ty wiesz, że chciałabym nie patrzeć wstecz, nie szukać, lecz tylko słowa, tylko słowa nie wystarczą mi.
Wiemy, że nie chcemy już bez siebie żyć. Znów jesteśmy po tej samej stronie. Na tapecie już powoli słychać dzień, kiedy jednym staną się dwa domy.
Ty wiesz, że kocham cię, lecz sama jestem dziwna. Dziś tylko słowa, twoje słowa będą leczyć mnie.
Polska Fala. Dobrze, że jesteś z nami na Polskiej Fali. Polska Fala.
Polski dziennikarz i politolog Jarosław Wolski opublikował na swoim Facebooku krótkie opracowanie i swoje rozmyślania na temat brutalnego wtargnięcia rosyjskich szachedów do Polski. Przypomnę, że w zeszłym tygodniu Rosjanie wypuścili ponad dwadzieścia jeden środków napadu powietrznego, żeby mieć pewność, że polskie i natowskie systemy w Polsce wejdą w tryb bojowych. To samo miało na celu wypuszczenie przez Białorusinów informacji o ataku fali dronów bez podania ich rodzaju. Celem było wymuszenie pracy bojowej radarów polskiej obrony przeciwlotniczej, AWACS-u, F szesnaście, F trzydzieści pięć i tak dalej. Było to dla Rosjan ważne, ponieważ podczas trwających ćwiczeń Zapad Rosjanie mają rozwinięte przy polskiej granicy jednostki walki radioelektronicznej, które nasłuchują, czytaj klasyfikują, zbierają emisje z polskich i natowskich systemów obrony przeciwlotniczej. To samo robią zawsze Białorusini. W efekcie próbowano w ten sposób wzmocnić efekt nalotu dronów i dodatkowo przymusić polskie systemy do pracy w emisjach czasu wojny, które to miały rozpoznać systemy rosyjskie i białoruskie rozwinięte koło Brześcia. Po drugie, ostrzeżenie Białorusinów jest zgodne z doktryną Gierasimowa, czyli rozmywaniem odpowiedzialności i utrudnianiem jednoznacznego wskazania sprawcy działań progowych. Jak to możliwe, że jeden dron spadł na dach i przebił strop, a gdzie indziej lądował na polu i gdzie są ślady lądowania? To, co spadło na dach, to nie był rosyjski dron, co już wskazała nie wprost prokuratura. Zapewne w przyszłym tygodniu będzie z tym związane wyjaśnienie Ministerstwa Obrony Narodowej. Co do Gerbera lądujących na polu bez śladów, Gerbera jest ultralekkim dronem o masie suchej, to jest bez paliwa, około dziesięć do piętnastu kilogramów, zależnie od ładunku. W przypadku wypalenia się paliwa często ląduje on lotem ślizgowym lub przepada, ale uderzenie w ziemię zwykle tylko wyrywa silnik, zaś sam dron jest mało uszkodzony. Gerbera jest na tyle lekka, że krzaki lub drzewa są w stanie złapać dron, który na nich zawisa. Dlaczego na ukraińskiej mapie było widać dolot dronów przez Ukrainę, a nie z Białorusi? Bo jest to mapa ukraińska, która grupuje dane osintowe, w tym od alarmów przeciwlotniczych i sieci czujników akustycznych oraz dane historyczne, to, to jest raport Sił Zbrojnych Ukrainy po atakach i obwodowych administracji. Nie jest to mapa oficjalna i nie jest to projekt Zbrojnych Sił Ukrainy. Co więcej, nie jest ona w stanie wykrywać odpaleń z terenu na przykład Białorusi w kierunku Polski. I dalej. Nad Polską regularnie jest kilkadziesiąt samolotów NATO i dronów od rozpoznawczych przez tankowce, transportowce, po awaksy i samoloty wielozadaniowe. Część ma włączone transpondery, a część nie. W zasadzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stale, dzień w dzień, Polska ma jakieś maszyny NATO wykonujące jakieś zadania w polskiej przestrzeni powietrznej. Obecność takiego lub siakiego samolotu NATO w okolicy rosyjskiego ataku na Ukrainę przez nasze terytorium oraz użycia Gerbera w polskiej przestrzeni nie świadczy o niczym poza tym, że NATO jest stale i Polaków chroni.
Następne pytanie od obywateli Polski, dlaczego ukraińska obrona przeciwlotnicza nie zestrzeliła dronów lecących w kierunku Polski? I tu odpowiedź jest prosta, bo nie miała czym i jak na trasie ich przelotu. Już od dawna obrona przeciwlotnicza Ukrainy działa tylko wobec środków napadu powietrznego, które kierują się w stronę witalnych obszarów i obiektów Ukrainy. Rosjanie zaś starają się zaprogramować trasę dolotu dronów tak, aby omijała znane przed odpaleniem obszary funkcjonowania obrony przeciwlotniczej Ukrainy, mylić dyżurujące samoloty myśliwskie. Wiele wskazuje na to, że trasa dolotu tych szachedów i gerani, które wtargnęły się na Polskę, przebiegała przez nic, czyli przez obszary bez obrony przeciwlotniczej Sił Zbrojnych Ukrainy z racji braku wartościowych celów tam. Stąd brak strącenia maszyn, które ominęły obszary z obroną przeciwlotniczą. Jeszcze prostsza sprawa jest z dronami Gerbera odpalonymi z Białorusi, lecącymi w kierunku Polski. One leciały nie z pogranicza białorusko-ukraińskiego, a z terenu Białorusi do Polski, z pominięciem Ukrainy. Rosjanie chcieli zastraszyć Polaków, a tu nie widać, że aż takiego rezultatu udało im się zdobyć. Trzymamy kciuki za naszych obrońców, a po tym przypadku można tylko skomentować, że rosyjski niedźwiedź już próbuje swoje siły na krajach członkach NATO. I to kraje członkowie NATO muszą polegać na ukraińskich obrońcach, które wstrzymują Rosję tu, w Ukrainie, na Donbasie. To tyle na dzisiaj. Żegnamy się na krótko. Do usłyszenia w następnym tygodniu. Zapraszam też na słuchanie audycji Słuchaj tu Polska, nowego wspólnego polsko-ukraińskiego projektu Fundacji Wolność i Demokracja oraz Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Reymonta.
Moje serce znów pęknięte na pół. Jak je weźmiesz, to pokocha za dwóch. A potem spotkamy się w snach, zanim zaśniesz.
Wiedz, że miękkie jest i zwiewne jak puch. Jednym gestem je przerobisz na wiór, a jak słowa chcesz rzucać na wiatr, to delikatne.
W klubie złamanych serc, z moich wypłakanych łez, na środku samotnych ścian rozpływa się twoja twarz jak sen. W klubie złamanych serc, z moich wypłakanych łez, na środku samotnych ścian rozpływa się twoja twarz jak sen. Śmieszny, znowu czuję się śmieszny.
Kiedy muszę tak tęsknić za kimś, kogo nawet nie ma. Ale jeśli, jeśli jesteś, to wierz mi, będę czekać do śmierci. Może kiedyś cię doczekam. W klubie złamanych serc, z moich wypłakanych łez, na środku samotnych ścian rozpływa się twoja twarz jak sen. W klubie złamanych serc, z moich wypłakanych łez, na środku samotnych ścian rozpływa się twoja twarz jak sen. Jak śmiesznie,
Znowu czuję się śmiesznie. Znowu czuję się śmiesznie. Kiedy muszę tak tęsknić za kimś,
kogo nawet nie ma.
Ścisk na samą myśl, czy jestem tym, kim chciałam pozostać. W rytm, bujam się w rytm i tłumię krzyk, zamykając okna. Najgorzej jest, gdy mnie dopada zmierzch i noc. Gwałtowny dreszcz, czy się nie dałam zwieść za noc? Czuję, jak się kurczy czas, coraz ciszej gra muzyka ludzi, tłum aż po sam dach, a ja znów chodzę po ścianach. Ile jest przede mną szans, gdy przez palce czas ucieka, ludzi tłum aż po sam dach, a ja znów chodzę po ścianach. Mów, spokojnie mów, bo tylko to przyniesie mi ulgę. Zbuduj w głowie mojej mur, uczul na słuchanie bzdur, a nuż spokojnie dziś usnę. Najgorzej jest, gdy mnie dopada zmierzch, bo cały syf już szczerze kły w moich snach. Czuję, jak się kurczy czas, coraz ciszej gra muzyka, ludzi tłum aż po sam dach, a ja znów chodzę po ścianach. Ile jest przede mną szans, gdy przez palce czas ucieka, ludzi tłum aż po sam dach, a ja znów chodzę po ścianach. Chodzę po ścianach. Chodzę po ścianach. Chodzę po ścianach. Chodzę po ścianach.
Działanie realizowane jest w ramach projektu Fundacji Wolność i Demokracja Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego. Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej oraz Fundacji Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża лише погляди автора i nie może być ототожнювана із офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».